My idziemy dzisiaj pod hasłem miłość, nie wojna. I jeżeli ktoś ma ochotę na przemoc fizyczną, jeżeli ktoś chce obrażać drugiego człowieka, to sam sobie najlepiej wydaje świadectwo. Ja chcę tam szczególnie jasno powiedzieć, to jest droga donikąd, to jest droga skazana na porażkę. My się na takie metody nie zgadzamy i najlepszym dowodem na to jest wasza liczna obecność tutaj. Jest szerokie poparcie naprawdę z bardzo różnorodnych środowisk, bo to my tworzymy siłę tego miasta. Bo siłą społeczeństwa jest jego różnorodność, bo siłą społeczeństwa są ludzie tacy jak wy. To nie będzie już chyba dla nikogo niespodzianka, bo ta wiadomość rozeszła się szerokim, pozytywnym echem po całej Polsce. Zapraszam na scenę pana prezydenta miasta Gdańska, Pawła Adamowicza. Bardzo gorące brawa!
Witam, witam Was bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. Jak tu przyszedłem, to zostałem przepytany przez telewizję Jacka Kurskiego o moje przekonania, o moją wiarę, czy to jest zgodne z moim sumieniem, z moim chodzeniem do kościoła co tydzień. Tak, moja obecność na tym marszu jest zgodna z moim chrześcijaństwem, z moim katolicyzmem, bo chrześcijaństwo łączy, nie dzieli. Miłość może tylko łączyć. Nasze miasto Gdańsk, jak słusznie powiedział Nikodem, chce być otwarte na różnorodność. Różnorodność jest bogactwem, nie jest problemem. Tylko w spotkaniu z innym, tylko w spotkaniu z obcym możemy się wzbogacić. Życie wsobne nic nie daje. Dopiero spotkanie z inną, inną kulturą, inną odmiennością czyni nas bogatszym. My chcemy w Gdańsku być bardziej odważni w spotkaniu właśnie z innością. Chcemy powiedzieć jasno, że Gdańsk przez wieki był budowany przez różnorodność. Gdańsk przez wieki przyjmował prześladowanych Szkotów, Holendrów. Był miastem otwartym. Przestał się rozwijać, kiedy był rządzony przez nazistów. Był rządzony przez ludzi o wąskich, zamkniętych horyzontach. Miłość, nie wojna. Tak nazwaliście tegoroczny Marsz Równości. Czy pod tym hasłem może ktoś się nie podpisać?
Wszyscy muszą się podpisać. Ja sobie nie wyobrażam, żeby pod tym hasłem się nikt nie mógł podpisać. Wyście mnie zaprosili, ja nie mogłem nie przyjść na ten marsz i chętnie przyjąłem to zaproszenie. Miasto Gdańsk to miasto wolności, miasto solidarności, miasto, które chce łączyć, nikogo nie wyklucza. Każdego chce zaopiekować. Dlatego stworzyliśmy rok temu Gdańską Radę do Spraw Imigrantów. Dlatego stworzyliśmy Gdańską Radę do Spraw Równego Traktowania, gdzie wasza, nasza koleżanka jest przewodniczącą. Dlatego chcemy poprzez ten Marsz Równości tu w Gdańsku, we Wrzeszczu, który przemaszeruje w kierunku Śródmieścia, wyrazić właśnie swoją radość. I na koniec jeszcze jedna refleksja. Za chwilę, za parę dni minie 30 lat odważnych słów, które tu zostały wypowiedziane dosłownie kilometr z tego miejsca. Ja byłem na tym największym zgromadzeniu w dziejach Gdańska i prawdopodobnie długo nikt już nie pobije tego rekordu. Milion, milion gdańszczanek i gdańszczan, Polek i Polek i Polaków wysłuchało wspaniałą, wzruszającą i inspirującą dalej w przyszłość opowieść o solidarności międzyludzkiej. Mówił o tym Jan Paweł II. Mówił i przypomnę, że każdy powinien pomóc drugiemu nieść brzemiono, czyli los, czyli przyszłość. Nigdy jeden przeciwko drugiemu, tylko razem, solidarnie. I to niech będzie też naszą inspiracją na przyszłość. Budujmy Gdańsk, Pomorze i Polskę. Wolną, solidarną, nikogo nie wykluczającą, wszystkich przyjmującą. I na koniec, jak słyszycie, że ktoś jest zboczony, jak słyszycie, że ktoś jest zepsuty, to powiem tak. Ten jest zboczony, ten jest zepsuty, który sieje nienawiść. Ten jest zboczony, ten jest zepsuty, który odnosi się do drugiego z wrogością. Trzyma rękę z nienawiścią. Chce rzucić kamieniem, chce potraktować pałką. Ten, który mówi złe słowa, złą energię wysyła do drugiego człowieka, ten jest, przepraszam, zboczony. My jesteśmy najnormalniejsi na świecie.
Bardzo gorąco dziękujemy za te wspaniałe słowa. A to, że pan prezydent to, co powiedział, to nie tylko słowa, ale to także czyny w naszym mieście. Najlepiej świadczy powołanie Rady do Spraw Równego Traktowania. I teraz proszę na scenę współprzewodniczącą tej rady, Annę Strzałkowską!
Szanowni Państwo, drogie osoby, dzisiaj jako Rada, przedstawiciele miasta, idziemy z Wami ramię w ramię po równość. Dzisiaj Gdańsk jest stolicą solidarności i równości. Bo to nie osoby LGBT są nie do przyjęcia w naszym mieście. To nienawiść i agresja wobec osób LGBT i wciąż brak równości wobec prawa jest nie do przyjęcia. Jesteśmy tu, ponieważ marzymy o mieście i Polsce równych szans. Mieście dla wszystkich. Zmieniamy to miejsce, zmieniamy to miasto. Idźmy ramię w ramię po równość, bo miłość, nie wojna są najważniejsze.
Moi drodzy, moje drogie, już mówiłem, że w różnorodności jest siła. I wspaniałe jest to, że także nasze środowisko LGBT jest tak różnorodne. Że są wśród nas ateiści, są wśród nas agnostycy, ale są wśród nas też osoby, dla których wiara jest bardzo, bardzo ważna. I z myślą o tych osobach w Gdańsku odbywa się w tej chwili Euroforum Chrześcijańskich Grup LGBT. Mamy ponad 100 zagranicznych gości i oni nam właśnie pokazują, że wiara chrześcijańska wcale nie musi stać w opozycji do orientacji nieheteroseksualnej. Zapraszam teraz na scenę Wielie Elhorsta, który jest pastorem środowisk LGBT w Amsterdamie, a także przewodniczącym Euroforum.
Dear Equality Marchers, it's great to be here. Just a few words in English. I'm very proud and honored to stand here as the co-president of the European Forum of LGBT Christian Groups. And on behalf of all the 140 participants to our 36th conference, I would like to express to you, to all of you who are here, in the words of Ewa Hulowska, that we just want to be free people in the free country.
As the European Forum of LGBT Christian Groups, we are very happy and very honored to march with you today to this free land. Let's move together forwards in solidarity. Have a good march.